Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Halo tu Marek, gdzie zapraszamy znakomite osobistości branży beauty i rozmawiamy o bardzo interesujących, ciekawych tematach. Dzisiaj rozmawiamy o prawie, prawie właśnie w branży kosmetycznej. Dla mnie to jest dosyć ciężki temat, ciężki, bardzo obszerny, ale dla mojego gościa, a raczej gościni, to jest pewnie bułka z masłem. Witaj Magda, Magdalena Drezin, biegła sądowa. Dzień dobry Magda.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jak to się stało w ogóle, że zaczęłaś się zajmować prawem, bo ty w ogóle jesteś również kosmetologiem, tak?
Mhm. Postanowiłam połączyć te dwa światy, ponieważ wbrew pozorom one się bardzo przenikają i na siebie oddziałują. W konsekwencji tak naprawdę można powiedzieć, że w tych dwóch światach zawsze centrum to jest człowiek i dzisiaj tutaj będzie jakby to przedmiot naszych refleksji.
Mhm. A w-, mówiłaś również o jakiejś anegdocie, bo w zasadzie miałaś problem y, z klientką, tak?
Mhm.
I tak w zasadzie wskoczyłaś w to prawo przez, przez, przez jakieś tam sprawy właśnie związane z prawem.
Tak, bardziej takie kwestie prywatne, ponieważ y, też zostałam pozwana przez moją przyjaciółkę.
Mhm.
Wygrałam w dwóch y, właśnie instancjach z nią. Natomiast to skłoniło mnie do tego, będąc od tej strony też osobą pozwaną, by stać się biegłym sądowym i też powiedzmy służyć wymiarowi sprawiedliwości właśnie swoją wiedzą ekspercką.
Mhm. No to musiało być bardzo ciężkie w ogóle, tak? Bo, bo, bo rozumiem, y, wykonywałaś jakiś zabieg, jaka była sytuacja, makijaż permanentny właśnie, no to są takie sprawy ciężkie, tym bardziej jeśli wychodzi to od koleżanki, przyjaciółki, tak?
Mhm. Makijaż permanentny brwi. Mhm. Tak, bardzo, bardzo to jakby jest uderzające emocjonalnie. Natomiast to było, to była o dziwo taka sprawa, że roszczenie przyszło dopiero po dwóch latach i ośmiu miesiącach, więc jakby wyrobiła się też w tym czasie, ponieważ roszczenie można złożyć do trzech lat.
Mhm. Do trzech lat, aha.
Więc tutaj jeszcze było to dość przemyślana kwestia.
Aha, czyli je-, jeszcze próbowała, tak? Ale się jej nie udało, bo na szczęście.
Jeszcze, tak. Ale tutaj doceniamy zachęci. <laughs> I tak naprawdę bardzo dziękuję za to, za tą sytuację, za to wydarzenie, ponieważ no jakby nie było, to mnie sprowokowało i posunęło do tego, by jednak też i służyć wymiarowi sprawiedliwości, i służyć też wiedzą naszej branży beauty.
<laughs> Mhm. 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 Czyli taki u-, ukryty bonus dla ciebie, bo tak naprawdę z-, weszłaś na tą właściwą ścieżkę, która dla ciebie stała się, yy, no, takim chlebem powszednim, bym powiedział.
Więc było to dość takie... Dokładnie. Dokładnie tak. Także...
Jesteś świetna. Zresztą mnie też nieraz pomagałaś w jakichś tam sprawach drobnych. Powiedz mi, yy, jako biegła sądowa, yy, czym się zajmujesz? Na czym w ogóle polega praca biegłej sądowej?
Mhm.
Yy, yy, jakieś może ciekawe przypadki nam opowiesz? Co, co się w ogóle dzieje w twoim życiu, jeśli chodzi o tej sfery, w tej sferze zawodowej?
<laughs> Tak, tych przypadków jest bardzo dużo. One są bardzo złożone, bardzo też ciekawe. Jednak też Angażują mnie w takie dalsze szkolenia, bo nieraz jest tak, że otrzymuję pewną sprawę, muszę się nad tym zastanowić, ale też sama chodzę na szkolenia, sama chodzę na konferencje, też się dokształcam, ponieważ każdy przypadek jest tak indywidualną i złożoną kwestią, że trzeba do tego podejść naprawdę z potężną odpowiedzialnością merytoryczną.
Mhm.
Więc, a praca biegłego sądowego polega na tym, że ja otrzymuję akta, analizuję je, otrzymuję pytania od sądu lub od pełnomocników i odpowiadam na to, na te pytania.
Mhm. To czyli i, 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 jakie mogą być pytania, na przykład dla, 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 dla salonów beauty, jakie są najczęstsze problemy, na, na co w ogóle musimy zwracać uwagę, jak, czy, czy, czy możemy tutaj poradzić y, przedsiębiorców, y, właścicieli salonów?
Mhm. Na pewno musimy zważać na to, by wykonać daną usługę z należytą starannością. Czyli tak, jak technicznie powinno to zostać wykonane, nie ma od tego odstępstw. Nie ma takich sytuacji, że na przykład pani poprosi o dosłownie czarne brwi, ponieważ w tym czuje się najlepiej. I jeżeli to nie jest poprawnie technicznie, ponieważ nie używamy w makijażu permanentnym brwi czarnego pigmentu, to jeśli już tutaj usługodawca ewentualnie skłoni się ku temu, to musi zrobić adnotację.
Mhm.
To jest taka podstawa podstaw, ponieważ nie można załatwiać nic na słowo, bo klientka tutaj może powiedzieć, że no dobrze, ale ja tego nie chciałam, ja tego nie wiedziałam, to pani jest ekspertem, więc wszystko musimy niestety tutaj notować.
Mhm.
Ważna też jest karta zabiegowa, cała karta zgody zabiegowej, wywiady, jak najbardziej dotrzeć do tego klienta, też z perspektywy emocjonalnej, ponieważ też się takie sytuacje zdarzają, że klient przychodzi do nas na zabiegi, a tak naprawdę on tak niekoniecznie chce tego zabiegu, po prostu może ma jakiś kompleks albo chce doścignąć do panującej mody i wystarczy z tym klientem porozmawiać i nagle się okaże, że w sumie po tej rozmowie to on zrezygnował z tego zabiegu i go nie chce, a przyjdzie na jakiś inny zabieg.
Mhm. Mhm. No tak, bo ja często, również często mam takie przypadki właśnie klientów, klientek albo niezdecydowanych, albo jeszcze nie wiedzą, czego chcą.
Mhm.
I tutaj tak w zasadzie ta konsultacja i to, to zarządzanie tą drogą, tym, ty, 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 tą, tą świadomością zabiegową jest bardzo ważne, aby poprowadzić właściwie tą osobę i tutaj można bardzo wielu błędów już i problemów uniknąć już na dzień dobry.
Mhm. Uniknąć na dzień dobry.
Tak, dokładnie, bo czasem klient, klientka ma zupełnie inne wyobrażenie w głowie, a, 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 a zupełnie inne są możliwości techniczne, fizyczne, skóra, pigmenty i tak dalej.
Tak.
Także
Też ważnym aspektem jest to, że zauważyłam, że klienci nie mają świadomości, czym ten makijaż permanentny tak naprawdę jest.
Mhm.
Oni to kojarzą z hen-, henną pudrową.
Mhm.
Więc tutaj jest to po stronie usługodawcy, żeby ten klient naprawdę w stu procentach był świadomy, że jest to zabieg odwracalny, ale przy użyciu na przykład remoweru czy laseru, ale to nie jest taka, e, to nie jest ten zabieg, który powiedzmy z-, po prostu zniknie sam z siebie. No chyba że jest bardzo delikatnie na, e, na pograniczu naskórka wprowadzony, no to tak, no to on zniknie, ale jeżeli jest do skóry właściwej, no to tutaj już musimy ingerować głębiej, więc klient tego nie rozumie, ponieważ nie ma tej świadomości.
Tak, tak, tak. Mhm. Nie rozumiem.
Więc tutaj usługodawcy powinni bardziej uświadamiać swoich klientów, czym ten zabieg tak naprawdę jest i z czym on się je.
Tak. Bo chyba nawet terminologia się zmieniła, tak? Bo nie wiem, w Anglii kiedyś makijaż permanentny był semi-permanent make-up, czyli półpermanentny i sugerowało to, że z czasem to zniknie, ale tak naprawdę nigdy nie zniknie to do zera, tak?
Mhm. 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 Dokładnie tak. I właśnie tego klienci muszą być świadomi, że to jest praca z linergistą na długie lata tak naprawdę, że tutaj musi być na przykład dopigmentowanie, w niektórych przypadkach nie jest to konieczne, ale klient powinien wszystko wiedzieć i na tym właśnie też bazują zawsze strony procesowe, czy klient był świadomy, bo to jest najważniejsze, ale ta świadomość musi być podpisana.
Mhm. Czyli musimy mie- robić notatki, wszystkie adnot- wszelkie adnotacje, zmiany, sugestie klienta, oczywiście zdjęcia. A powiedz mi, jak już naprawdę mamy problem, tak?
Dokładnie tak.
Coś się wydarzyło z naszej winy, nie z naszej winy, nieważne, yy, brak komunikacji może być taki również.
Mhm. Mhm.
Jak sobie poradzić z takim trudnym klientem? Powiedzmy, pani jest od razu niezadowolona, yy, czy tam ma, no nie wiem, atak paniki, coś się dzieje, od razu pani chce pieniądze, chce zwrotu pieniędzy.
Mhm. Mhm.
Co robimy? Jak, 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 jak się zachowujemy w takiej sytuacji?
To tutaj może się już wypowiem nie jako biegły sądowy.
Mhm.
Przejdziemy do tej kategorii dalej, bo powiem, jak to trafi do sądu, to wtedy się wypowiem jako biegły sądowy, a teraz wypowiem się jako mediator pozasądowy.
Aha, dobrze.
W tych już sytuacjach, takich kuluarach, tak, że jesteśmy tutaj w gabinecie, przychodzi klientka, żąda pieniędzy. Najważniejsza jest rozmowa. Naprawdę, na początku wystarczy z tym klientem porozmawiać i też nie wychodzić z tej pozycji takiej agresji, tak, bo przysłowiowo jest zawsze tak, że no, pierwszy ten odruch na atak to wy-, wywołujemy tą agresję. Po prostu wystarczy tego klienta zrozumieć. Naprawdę ludzie potrafią być bardzo sfrustrowani. To nie jest nic złego. To jest zrozumiałe, że jeżeli zabieg kosztuje na przykład tysiąc złotych, tysiąc dwieście złotych i ta kobieta naruszy tutaj ten budżet domowy, może zdarzyć się taka sytuacja, że ona wróciła do domu i tu pojawiła się awantura z mężem.
Mhm. I mówi, co ja zrobiłam i w ogóle na co te pieniądze poszły.
Tak, bo tutaj dokładnie, a tu jeszcze mąż, no nie rozumie tej specyfiki, że ona po prostu chciała.
Aha.
Tu jest eskalacja, a ona to dla niego zrobiła, a on tego nie zauważył i jeszcze nie docenił i jeszcze śmiał jej zrobić oto awanturę, więc jakby jest to bardzo duży, to jest taka śnieżna kula.
A ona to dla niego zrobiła? Aha.
W domu się nawarstwiło i ta kula uderza w ten salon. Więc wtedy naprawdę wystarczy porozmawiać, zrozumieć tego klienta, też go poinformować, że jeżeli ewentualnie jest niezadowolony, niech sporządzi reklamację. Ja zawsze doradzam, bo oczywiście klient ma prawo złożyć ją ustnie, przez maila, przez es em es a, jakkolwiek, ale zawsze tutaj kieruję taką informację, żeby prosić tego klienta, niech złoży to w takiej mm, formalnie, na papierze.
Mhm.
Wtedy możemy skrupulatnie się do tego odnieść, zapoznać się z jego ewentualnymi roszczeniami, co się nie podobało, jak ewentualnie jesteśmy w stanie to zmienić i może na tym jakby etapie jesteśmy w stanie dojść do takich właśnie też negocjacji. Natomiast jeśli klient naprawdę jest taki nastawiony wyłącznie na pieniądze, no to nie oddajemy, bo jeżeli nie uznamy tej reklamacji, no to tak naprawdę dlaczego mamy oddać pieniądze, skoro technicznie zostało wszystko y, zrobione poprawnie, zgoda zabiegowa została podpisana, w zgodzie zabiegowej jest informacja, że klient jest świadomy tego efektu i zawsze radzę, by na samym końcu zrobić adnotację.
Mhm.
Akceptuję efekt końcowy wykonanego zabiegu, wybrany kolor pigmentu oraz rysunek wstępny.
No to ciekawe. Mhm.
I klient się pod tym podpisuje. Tu nie ma dyskusji.
Ale to już nawet po wykonaniu zabiegu, tak? Zrobimy zabieg i potem już klientka sprawdza w lustrze, wszystko jest ok i potem podpisuje jeszcze raz, że...
Oczywiście. Dokładnie. Ja zawsze to dzielę na trzy etapy.
Mhm.
Pierwszy etap jest taki, że robimy rysunek wstępny. Klientka pisze, że akceptuje rysunek wstępny i się do tego ustosunkuje podpisem.
Mhm.
Z kolei kolejnym etapem jest wybranie koloru pigmentu. Jeżeli już go wybierzemy, klientka też podpisuje, że ten kolor pigmentu, nazwa, firma, akceptuje podpis i na samym końcu no ten finalny efekt.
No to ja się <laughs> dzisiaj czegoś nauczyłem, super. No bo ja może, ja już robię, że tak powiem, całościowo też są te etapy, ale y, <laughs> może nie aż tak y, specyficznie, detalowo.
Mhm. Tak. No moi klienci tak, moi klienci już naprawdę się śmieją, że dają więcej podpisów niż przy kredycie.
No, ale to już i tak, bo naprawdę nasze formularze konsultacyjne są tak rozbudowane, obszerne, bo jeszcze jest i RODO, jeszcze właśnie zgoda na zabieg, y, y, wywiad medyczny i tak dalej, i tak dalej, więc samo już wypełnienie tego konsul-, tego formularza, tam nie wiem, dziesięć piętnaście stron już zajmuje trochę czasu, ale ja się śmieję, ale to przynajmniej jest czas, żeby, żeby, żeby wszystko przemyśleć i, i, i tak, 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 tak.
Naprawdę. Obszerne, tak. Mhm. Tak. Tak, dwadzieścia podpisów. Dokładnie. Jeszcze w trakcie można się wycofać z tego. Więc no, to są świetne zabiegi. Te zgody są tak rozbudowane, żeby też klienci się nie bali, że tutaj my czyhamy na nich w jakiejś pułapce, żeby oni nam podpisali i super, jesteśmy bezkarni.
Mhm.
To nie o to chodzi. To jest tak jakby obopólna tak naprawdę zgoda na to, że ja mogę działać, a klient chce, żebym ja działała, więc jest to zabezpieczające każdą stronę.
Mhm.
No właśnie, tu mówiliśmy jeszcze o tych zdjęciach przed i po, bo tutaj też wracamy znowu do tego formularza zgody zabiegowej.
Mhm.
Na to też trzeba zwracać uwagę, tak? Czy tutaj jakoś to dzielisz również, jeśli chodzi o wykonanie zdjęć przed i po, publikacja, żeby uniknąć jakichś problemów?
Jak najbardziej. Ym. Wiesz co, przeważnie ja teraz y, robię zdjęcia tylko i wyłącznie do swojej takiej prywatnej dokumentacji. Mam tam y, taki właśnie mały aneks y, do, do tej zgody zabiegowej, że tutaj klient wyraża zgodę na publikację. I tutaj warto jest wypisać, czy to jest Instagram, Facebook, czy różnego mm, rodzaju media społecznościowe, żeby też klient był pewny, gdzie to konkretnie będzie, a nie będzie to hulało po całym internecie. Więc to jest warto tam zaznaczyć. Natomiast jeżeli takiej zgody nie będziemy mieć, a udostępnimy takie zdjęcie, no to tutaj już jakby naruszamy też wizerunek tego klienta i tu już prawo działa przeciwko nam.
Mhm. Dobrze. Ym, Tutaj takie moje w sumie sugestia, no nie wiem, bo na przykład dla mnie jak już raz coś pójdzie w świat, to nie mamy nad tym kontroli, więc nie wiem, czy tutaj na przykład możemy się ograniczać, że mówić, że Instagram i tak dalej, bo później już nie mamy e, jakby kontroli.
Mhm. Mhm. Ale chodzi ci bardziej o to, że na przykład ktoś skopiuje zdjęcie, no to jeżeli ta osoba skopiuje dano, dane zdjęcie, a ty masz z klientką umówione, że to jest stricte y, pod te dane media społecznościowe, to ty za to nie odpowiadasz, tylko odpowiada ta osoba, która skopiowała z kolei to zdjęcie i ona je użyła, a to jest powiedzmy no twoje takie też y, ta kwestia prawa autorskiego.
Tak, tak. Mhm. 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 Okej, okej. Bo ja z kolei mam też na przykład, jeśli chodzi o formularze konsultacyjne, mam właśnie do publikacji, ale na przykład zbliżenie tylko obszaru albo cała twarz, y, żeby też klientka wiedziała, że można zachować jakąś tam anonimowość, że nie publikujemy y, całej osoby.
Mhm. Mhm. Mhm.
No chyba że chce być pani sławna, ja się zawsze śmieję, możemy całą twarz po prostu opublikować, nie ma problemu.
Mhm. Tak.
Y, Także ja, ja w ten sposób to wykonuję.
Mhm. No i to jest słuszne, jak najbardziej.
Dobrze. Anegdoty. <laughs> Powiedz nam coś ciekawego z tej sali sądowej, jakieś rzeczy, no nie wiem, nie z tej ziemi bym powiedział.
Dobrze. Mhm. Mhm.
Co się tam dzieje?
Znaczy, powiem tak, to na pewno nie są zabawne historie, ponieważ to są historie okraszone potężnym lękiem, nawet takimi uderzeniem w emocje i to bardzo głębokie emocje.
Mhm.
To są historie naprawdę zaburzające, destabilizujące poczucie własnej wartości oraz poczucie bezpieczeństwa, więc na pewno nie będzie śmiesznie. Ale mogę tutaj opowiedzieć taką sytuację, może nie tyle z sprawy, które ja opiniowałam, bo to są sprawy, które dalej się toczą i w momencie, kiedy to nie pojawi się na stronie sądu, ponieważ są takie strony, gdzie tam można czytać dane orzecznictwa przy danych sprawach, to nie zostało jeszcze opublikowane, więc no nie będę tutaj o tym mówić, bo też chciałabym zachować tą właśnie tajemnicze, tajemnicę mojego zawodu, ale z drugiej też strony nie uderzać w te osoby, ponieważ one nadal są w tym stresie, dalej są w tej sytuacji, więc myślę, że byłoby to po prostu nie w porządku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale takie już sprawy, które są bardzo takie publiczne i który, którymi się tutaj mogę posłużyć, to jest na przykład sprawa kosmetologa, I ta sprawa ogólnie od samego początku została źle przeprowadzona pod kątem interpretacji, ponieważ te kwestie wypełnienia, co kosmetolog może, czego nie może, jest tutaj zachowana ustawa. Natomiast przez to, no to są luki ustawowe, przez które my tam płyniemy, prawda? Oczywiście botoksu stosować nie możemy, ponieważ to jest lek. Więc tutaj kosmetolog już by wszedł w tą sferę świadczenia usług zdrowotnych, a nie usług estetycznych.
Mhm.
Więc na bazie kwasu hialuronowego ok, ale botoksu już niestety nie. I to była sprawa z kwasem hialuronowym i tutaj, tylko ja już nie pamiętam, czy to był biegły kosmetolog, czy biegły lekarz sądowy. I tam była sprawa stwierdzona, że pojawił się błąd przy wypełnieniu kanaliku łzowego.
O kurczę. Mhm.
<laughs> Tylko że to jest błąd nazewnictwa, ponieważ tu nie chodziło o kanalik łzowy, który jest tutaj, bo tego się nie da wypełnić, tylko chodziło o tutaj Dolinę Łez.
Mhm. Tutaj dole na łez.
Więc to zostało i teraz tak, można by było błędnie sformułowane, ta sprawa w ogóle toczyła się wokół tego aspektu i teraz tak jak patrzę na to po latach, to sobie myślę, no to co, to dziewczyna odpowiada za coś, czego nie wykonała, no bo nie da się, jakby nie ma mocy, by wypełnić kanalik łzowy.
Błędnie sformułowane.
Ja nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić.
Mhm.
I to są właśnie te abstrakcje, które się pojawiają, takie niedorzeczne rzeczy, ponieważ to właśnie jakby ujawnia nawet od strony biegłych sądowych trochę brak kompetencji chwilami, no bo jak można, nie, bo sąd nie musi tego wiedzieć, od tego ma biegłych sądowych.
Mhm.
I w momencie, kiedy pojawia się taka sytuacja, to biegły sądowy nie informuje sędziego czy sądu o tym, że no to jest błąd nazewnictwa. W ogóle odchodzimy od tej sprawy, bo tą sprawę przerzucamy na to, że to jest powiedzmy Dolina Łez, zupełnie inne procedury zachodzą, więc no.
No. To ja zawsze mówię, wiesz co, nawet klientkom mówię, że, że ja chcę spać w nocy.
Mhm.
To jest dla mnie taka wytyczna, że po prostu ja, ja dużo, dużo rzeczy robię, czasem przekraczam jakieś granice, bo też wiadomo, człowiek chce się rozwinąć albo stworzyć coś nowego.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, żeby coś stworzyć nowego, ciekawego, trochę trzeba, że tak powiem, popchać i trochę wyjść ze strefy komfortu, ale czasem <laughs> zdarza się, no ostatnio już miałem taką panią w maju w zeszłym roku, była komunia, no i pani dzwoni, bo ją fryzjerka źle ogoliła, coś tam, wiesz, przy, przejechała i no dzwoni pani, żeby mi zrobił mikropigmentację głowy, nie, bo idzie na komunię dziecka i w ogóle jest źle ostrzyżona.
Z tej strefy komfortu wyjść. Mhm.
No ja mówię, no proszę panią, no mikropigmentacja jest na lata, a włosy odrosną, ja tutaj nie będę, no także są czasem <laughs> różne zabawne, chyba trzeba zachować zimną krew i czasem umieć powiedzieć nie, nie?
Mhm. Tak, tak. Dokładnie, ponieważ no tu klienci też wychodzą z tej y, przestrzeni właśnie emocji już do nas.
Mhm.
No i my musimy być tym pochłaniaczem tych emocji i powiedzieć: tak, tu możemy, tu już musimy zachować pewną granicę.
Mhm. Tutaj, no, no.
Masz wiedzę i pasję, którymi chcesz się podzielić? Napisz do nas, wyślemy Ci szczegóły dotyczące udziału w naszym podcaście.
Dobrze, a jeśli chodzi o, o, o um, salony kosmetyczne, właśnie na coś mamy zwracać uwagę, jeśli chodzi o te sprawy legalne, żeby jak, jak, jak wygląda sprawa prawa w Polsce, nie wiem, sanepid, rejestrację, na co, co trzeba mieć, co, jak, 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 jak legalnie działa y, salon kosmetyczny w Polsce.
Mhm. Mhm. Em,
To będzie pewnie ważne dla osób dopiero zaczynających, bo wiadomo, osoby, które już mają salony.
Wiesz co? Mhm. Mhm. Znaczy powiem Ci tak, w tym y, temacie ja się kompletnie nie przygotowałam, ponieważ mnie jako biegłego sądowego to kompletnie nie, tak jakby jest poza moim zakresem kompetencji.
Aha. Dobrze, dobrze. Mhm.
Natomiast jedyne, co mogę powiedzieć, to zawsze y, lepiej skontaktować się na przykład z sanepidem osobiście, ponieważ y, każdy rejon na, zupełnie na coś chwilami innego zwraca uwagę, więc oczywiście są te pewne takie struktury fundamentalne, które należy zachować, tak jak na przykład sterylność i te wszystkie preparaty.
Mhm.
Natomiast no, zależy, w jakim rejonie jesteśmy, więc też nie chciałabym tutaj się wypowiadać na ten temat i wprowadzić kogoś w błąd. Tu już niestety indywidualnie trzeba sobie to y, załatwić i się dopytać.
Mhm. Mhm. Dobrze. Czyli taką puentą tej naszej dzisiejszej rozmowy ja bym powiedział, że tak naprawdę ta konsultacja jest chyba bardzo ważna, tak?
Mhm.
Ten cały proces zarządzania tym klientem, aby żeby ten początek był po prostu zgodny z tym końcem, tak?
Mhm. Mhm.
Początek z tym rezultatem.
Może zrobimy z tego takie małe podsumowanie w momencie, kiedy właśnie...
Tak, bo o tym ja też właśnie mówię, chciałem powiedzieć też, że będę pisać w twoim y, najnowszym magazynie Prawo i Beauty właśnie o tej ścieżce.
Mhm. Tak, tak, tutaj mamy właśnie magazyn. Tak.
Y, powiedz nam więcej o, o twoim magazynie.
A więc tak, y, ja postanowiłam połączyć te dwa światy, prawo i beauty, po to, żeby właśnie w centrum zawsze był człowiek, ponieważ to właśnie od niego wszystko wychodzi. Te błędy w sztuce, powikłania, y, wszystko, co się toczy w sądzie, to tak naprawdę przyczyną zawsze i tą konsekwencją jest no niestety człowiek i on jest w tym centrum, więc każdy usługodawca, który zajmuje się właśnie świadczeniem usług w branży beauty, zawsze będzie dzięki temu magazynowi mógł wejść do niego i przeczytać sobie ewentualnie. Tam też są właśnie artykuły, mm, wypowiedzi ekspertów z prawa, ym, adwokatów, którzy specjalizują się w branży beauty, nowe ustawy, które zachodzą. Ja też się wypowiadam jako biegły sądowy i też zawsze można znaleźć tutaj tą taką formę otuchy, że no człowiek nie jest sam, nie wszystko naprawdę jest przegrane i nieraz naprawdę wystarczy tylko się na spokojnie do tego podejść.
I, i, i wszystkim czasem nam się noga podwinie i, i, i to jest sprawa normalna.
Dokładnie, naprawdę. Tak jak właśnie się śmialiśmy przed programem, że to jest jak komunia. Wszyscy musimy przez to przejść. To Jak się zdarzają takie sytuacje, to naprawdę spokojnie, świat się tutaj nie zawali, tylko trzeba do tego podejść z takim chłodem, bez emocji, na spokojnie zobaczyć, czy faktycznie popełniliście błąd.
Mhm.
Też jesteśmy ludźmi, każdy może mieć zły dzień i faktycznie ten błąd się pojawi. Jak można ten błąd załagodzić, jak można go poprawić, jak można porozmawiać z tym klientem. Tu też musicie zrozumieć jako usługodawcy, że jak klient do nas przychodzi i jest trochę taki rozczarowany, taki powiedzmy butny, to nie oznacza, że on przez całą naszą rozmowę taki będzie. On po prostu na chwilę obecną chce wyrzucić z siebie te emocje, przyjmij, przy-, musimy je przyjąć.
Tak. Jest ta obrona defensywa.
Tak, przeróbmy te emocje z nim, dajmy mu to poczucie zrozumienia, że wiemy, o co chodzi, że rozumiemy jego emocje, ustosunkujmy się do tego, no i starajmy się mu pomóc.
Mhm. Tak, super, bo powiem ci, jak skontaktowałaś się ze mną już tam, no nie wiem, pół roku temu, rok temu do pierwszego magazynu, w którym też miałem zaszczyt się znaleźć i z, gdzie ukazał się mój artykuł.
Mhm. Mhm.
Podobała mi się formuła, że jakby łączysz te dwa światy tego, tej, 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 tego beauty, tej branży kosmetycznej i prawa, że jakby wychodzimy, łączymy, bo my czas, czasem mam wrażenie, my w tym świecie kosmetycznym, jakby ja <laughs> mówię, że tak powiem w cudzysłowie, taplamy się w tym swoim błotku, a czasem chyba trzeba wyjść trochę na zewnątrz i to jest bardzo fajny pomysł.
Mhm. Tak. E, Bo ja właśnie nie chciałam zrobić wam takiego wstrząsu, czyli y, my dopiero mamy świadomość, że mamy styczność i że my się przenikamy z tym światem prawa w momencie, kiedy już trafimy do sądu, prawda?
Mhm.
To wtedy mamy takie olśnienie, aha, czyli nas to prawo jednak obowiązuje.
Mhm.
I żeby po prostu łagodnie z wami wejść w tą sferę prawną i pokazać wam, że faktycznie w momencie, kiedy wykonujemy dany zabieg, to z tyłu mamy tutaj właśnie wszystkie artykuły i powinniśmy o tym pamiętać.
Mhm. Dobrze, super. To powiedz jeszcze nam twój magazyn, czy on jest również ogólnodostępny, jeśli ktoś by chciał sobie nabyć, gdzie to można zrobić, gdzie ciebie można znaleźć?
Mhm. Tak.
Powiedz nam więcej o...
Wiesz co, mnie można znaleźć wszędzie.
<laughs>
<laughs> Wszędzie można mnie znaleźć, y, na Instagramie, na Facebooku, na Goglach. Wpiszcie sobie Drezin, myślę, że wyskoczę.
Oczywiście wrzucimy tutaj pewnie wszystkie namiary kontaktowe do Magdy.
Y, Tak. Tak, oczywiście. Magazyn jest dostępny na moim sklepie, to też tutaj wrzucimy informację. Natomiast też magazyn jest rozdawany na konferencjach, y, do kancelarii, ponieważ no, adwokaci też, dla nich to też jest pewna forma takiej edukacji, ponieważ no, jakby nie było, oni nas bronią przed sądem, są naszymi pełnomocnikami, więc dobrze, że też są obyci w tym temacie. Jednak ta świadomość, właśnie my zaczynamy mieć świadomość prawną, oni mają, zaczynają mieć świadomość w branży beauty pod kątem zabiegów. I uważam, że to jest właśnie takie świetne uzupełnienie, także zachęcam do udziału w magazynie.
pojawić się tutaj jako ekspert oraz do nabycia.
Super. Myślę, że na dzisiaj y, zamknęliśmy temat póki co. Oczywiście jeśli widzowie mają jakieś pytania, można już bezpośrednio kontaktować się z Magdą. Jeśli jakieś pytania bardziej głębokie się pojawią, to oczywiście zaprosimy Magdę ponownie, aby y, rozszerzyć temat, tak?
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Także dziękuję Magdo, bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Masz wiedzę i pasję, którymi chcesz się podzielić? Napisz do nas, wyślemy Ci szczegóły dotyczące udziału w naszym podcaście.